Bardzo proszę, czy zrozumiał pan treść pouczenia?
Pani poseł, sama technika, sama technika zaprotestowała wobec sposobu prowadzenia tej pseudokomisji, jaką państwo przed chwilą zaprezentowaliście. Otóż język patosu, ideologii, demonizacja oskarżonych, brutalne potępienie y, przeciwników politycznych, używanie prawa jako instrumentu politycznego, podkreślanie siły państwa i partii. Wiecie państwo, jakie to były cechy jakich procesów lat czterdziestych?
Dobrze, panie pośle, jesteśmy teraz w tej chwili, jesteśmy w tej chwili przy procedurze początkowej.
I właśnie to przed chwilą widzieliśmy.
Ja zadałam panu pytanie, czy zrozumiał pan treść pouczenia.
To przed chwilą widzieliśmy. Więc proszę pozwolić mi, pani poseł. Ja przyjechałem tutaj, jak pani wie, świadomie lecąc do Polski tego, co tutaj mnie spotka, więc myślę, że warto, żebyśmy...
Dobrze, będzie miał pan też szansę na swobodną... Panie pośle, bardzo fajnie.
Ale to ono będzie później.
Oczywiście, panie, pa, panie pośle, proszę mnie chwilę posłuchać, dobrze? Spokojnie. Będzie miał pan możliwość oczywiście swojej swobodnej wypowiedzi. Bardzo proszę, żebyśmy mogli przejść przez procedurę, która jest standardem. Także bardzo proszę o odpowiedź na pytanie, czy zrozumiał pan treść pouczenia.
Tak zrozumiałem. To, co pani do mnie skierowała, co nazywa pani pouczeniem.
Dziękuję. Dziękuję. Czy ustanowił pan pełnomocnika?
Nie jestem przed komisją śledczą, więc nie mogłem ustanowić pełnomocnika. Mógłbym to zrobić, gdyby to była komisja śledcza, czyli przed wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z dziesiątego września zeszłego roku. Dziś jest to zebranie państwa posłów, przedstawicieli dzisiaj władzy rządzącej, która używając siły chce przeprowadzić tą czynność.
Świetnie. Dziękuję panu bardzo. Rozumiem, nie ustanowił pan pełnomocnika.
Jestem do dyspozycji, ale nie jako świadek też.
Super. Jeżeli jest pan do dyspozycji, to bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę teraz wszystkich o powstanie. Odbierzemy od świadka przyrzeczenia.
Pani przewodnicząca, myślę, że to jest ważne, ponieważ przed złożeniem przyrzeczenia, które pani proponuje, chciałbym jasno oświadczyć, że jeśli takowe
Ja tutaj chciałabym powiedzieć w tej chwili, że jesteśmy w trakcie składania przyrzeczenia. Rozumiem, bardzo proszę o powstanie. Bar-
Gosek, gosek się podarł?
Gosek się podarł.
rano też były
Gosek się podarł.
bardzo proszę powtarzać za mną, świadomy znaczenia moich słów
tutaj na sali widoczne. Świadomy znaczenia moich słów,
i odpowiedzialności przed prawem.
odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście,
Przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę,
że będę mówił szczerą prawdę,
niczego nie ukrywając z tego, co jest mi wiadome.
niczego nie ukrywając tego, co jest mi wiadome.
Bardzo dziękuję. Możemy usiąść.
Wnoszę o wyłączenie pani poseł, która przewodzi dzisiejszej, dzisiejszemu zebraniu państwa na tym spotkaniu i bierze odpowiedzialność za sposób organizacji, główną odpowiedzialność tego przedsięwzięcia z uwagi na okoliczność, iż Sposób prezentacji materiałów filmowych, propagandowych, partyjnych, przedstawiając w sposób wypaczony, kłamliwy obraz sytuacji w Polsce za czasów rządu Zjednoczonej Prawicy i wykorzystywanie tego gremium, czy jako komisji śledczej, która z istoty swojej jest powołana do szlachetnego celu wyjaśnienia prawdy w sprawach istotnych dla Polaków, po to, aby uprawiać prymitywną propagandę, nie zasługuje na to, aby osoby, które w ten sposób postrzegają swoją rolę w, można powiedzieć, degradacji komisji śledczej, przewodziły gremium, jakim jest spotkanie, które zowie się samo z siebie komisją śledczą.
Komisji. Ale to była pana konferencja.
Otóż wbrew wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego, wbrew orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego
Dobrze, panie pośle, dziękuję bardzo. Złożył pan wniosek.
bezprawnym organem, teraz przerywa pani moją wypowiedź, choć pozwoliła pani sobie i koledze redaktorom
Dobrze.
Ale to był wniosek.
filmowy propagandowy przygotować na wstępie spotkanie, nie mający nic wspólnego z pracami komisji.
Panie pośle, spokojnie, spokojnie. A jednak, a jednak to był tylko pana wywiad. Także naprawdę spokoj, spokojnie. Chwila oddechu. Miał pan prawo złożyć taki wniosek. Taki wniosek zostanie oczywiście poddany pod głosowanie. I jeszcze widzę, że tutaj pan poseł Witold Zembaczyński chce zabrać.
Tak, szanowna pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo, państwo eksperci. No, świadek nie może złożyć wniosku o wykluczenie wszystkich członków składu komisji, to jest uregulowane w przepisach. Złożył wniosek o wykluczenie jednego członka komisji pani przewodniczącej. Co prawda uzasadnienia merytorycznego nie usłyszeliśmy, bo w doktrynie prawnej jest opisane, jakie przesłanki mogą stać za uzasadnieniem tego wniosku. Widać, że wniosek jest błędnie sformułowany, ale mimo to składam wniosek formalny o przejście do głosowania w sprawie wniosku o wykluczenie ze składu komisji pani przewodniczącej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. W tej chwili oddam prowadzenie pani poseł wiceprzewodniczącej Joannie Kluzik-Rostkowskiej, ponieważ w swojej sprawie nie będę głosowała. Bardzo proszę pani poseł o przeprowadzenie głosowania.
Dziękuję, pani przewodnicząca. Przechodzimy do głosowania. Będziemy głosować ręcznie. Będziemy, będziemy głosować ręcznie. Kto z państwa jest za wykluczeniem z posiedzenia pani przewodniczącej, pani poseł Magdaleny Sroki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Poproszę o informację na temat wyniku głosowania. Sześć osób przeciw, zero wstrzymujących, zero za. Dziękuję. Oddaję przewodniczenie pani poseł.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, moja obecność tutaj dzisiaj jest wyrazem szacunku dla Polaków, by stawić czoła licznym kłamstwom, pomówieniom i nieprawdziwym informacjom, czyli propagandzie, krótko mówiąc, uprawianej przez przedstawicieli obozu rządzącego. I dobrze się stało, że dzisiejsze spotkanie rozpoczęło się od tego rodzaju manifestacji, która jako żywo przypomina czasy minione, oczywiście przy wszystkich zmiennikach i okolicznościach, które różnią tą historię lat czterdziestych i pięćdziesiątych od tego, co się dzieje tu i teraz, ale łączy je wspólny mianownik wykorzystywania narzędzi procesowych, narzędzi śledczych do celów propagandy, a nie szukania prawdy, bo prawda i propaganda chodzą dwoma ścieżkami, które się wzajemnie rozchodzą i nigdy zejść się nie mogą. Dlatego mieliście Państwo dzisiaj pokaz tego, czemu służy to grono osób i dlaczego tak uparcie i uporczywie robi to, co robi, mimo wyroków Trybunału Konstytucyjnego, mimo orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, czyli uprawia propagandę, zaprzeczając wielokrotnie sposobowi obiektywnego, bezstronnego dążenia do wyjaśnienia sprawy, bo sprawy oczywiście Pegasusa tak zwanego, czyli używania przez polskie państwo nowoczesnych narzędzi związanych z stosowaniem działań operacyjnych służących walce z groźną przestępczością, można wyjaśniać, a nawet powiedziałbym, trzeba wyjaśniać wtedy, kiedy pojawiają się wokół tego społeczne emocje i można pokazywać, dlaczego i czemu i po co to służy. Natomiast nie można tego robić w atmosferze partyjnej, propagandowej, propagandowym sosie, tak jak to mieliśmy przed chwilą okazję zobaczyć. Więc odpowiadając na ten wstęp, który miałem okazję, przyjemność razem z Państwem zobaczyć, chciałbym powiedzieć, że mnie w zasadzie cieszyłaby też taka formuła, bo jesteśmy w parlamencie, a parlament jest miejscem wtedy, kiedy nie mamy czynienia z, z, z narzędziem śledczym, czyli z komisją śledczą, jak w tym wypadku, do tego, aby toczyć tego rodzaju debaty. Debaty o tym, że państwo polskie jest zawłaszczane od momentu przejęcia przemocą, nocą telewizji publicznej, mediów publicznych, że, prze, że
Panie pośle, przepraszam, przepraszam, panie pośle, ja tylko y, przywołuję pana, żeby mówił pan do rzeczy. To jest swobodna wypowiedź, ona natomiast nie może być dowolną wypowiedzią na każdy możliwy temat, tylko proszę odnosić się do kwestii, na którą został pan wezwany. Bardzo proszę, to jest pana pierwsze pouczenie. Proszę uprzejmie stosować się do reguł. Panie pośle, czy potrzebuje pan chwili przerwy?
Dziękuję bardzo. Właśnie poszukuję zaświadczenia, by Państwu pokazać, takim dysponuję, zresztą nie, nie jednym, <clears throat> które wskazuje, że z uwagi na chorobę nowotworową, którą przeszedłem, ciężką operację, mam niestety uszkodzoną nadal strunę, lewą strunę głosową. I w związku z tym biegli lekarze stwierdzili, że w ciągu jednego dnia nie powinien intensywnie mówić dłużej niż trzy godziny. Ale ja jestem gotów oczywiście dalej jeszcze z Państwem rozmawiać. Tylko faktycznie mam problem.
Czy gdyby tam było napisane wprost dwadzieścia pięć milionów złotych dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego na ten środek operacyjny, czy wydałaby pani opinię pozytywną?
Nie, no to nie, no nie wydałabym takiej opinii.
Nie możemy, to, to jest coś tutaj się...
Tak, więc bardzo dziękuję pani poseł za okazanie tego. Pewnie pani też słyszy, że mam niestety problem z głosem. Ten problem Ten, ten problem, ten problem niestety jest rezultatem długotrwałej choroby, później choroby nowotworowej w rezultacie usuwania nowotworu, co spowodowało trwały uszczerbek na moim zdrowiu w wymiarze też strun głosowych. Walczę z tym niemal każdego dnia poprzez intensywną rehabilitację i mam określone zalecenia. Dysponuję gdzieś nimi, tylko chyba w teczce zostawiłem wskazania lekarza, który
No to może proszę nie nadwyrężać.
ocenił, że nie powinienem mówić dłużej nawet niż trzy godziny. Ale mi się dobrze z państwem rozmawia, więc ja jestem gotów nawet pewne ryzyko tutaj powziąć, tylko prosiłbym o pewną przerwę, bo po prostu choroba niestety ma to do siebie, że jeżeli jest zbyt lekceważona, później prowadzi do konsekwencji takie, jakie mnie osobiście spotkały.
To gdyby pan był... Pięć minut.
W związku z wszystkim państwa radzę, jeśli kiedyś będziecie mieli długotrwałe problemy z głosem, z chrypką, to warto się przebadać, nie lekceważyć, więc jeśli pani zechciałaby przerwę ogłosić.
Dobrze. Panie pośle, bardzo proszę, bardzo proszę oczywiście nie nadwyrężać swojego głosu. Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt trzy. Do, czy rozumiem, panie pośle, czy pan, pan mnie słyszy? Bardzo proszę jeszcze o chwilę cierpliwości, dobrze? Panie pośle, czy ja rozumiem, że my wszyscy możemy liczyć na to, że wróci pan na przesłuchanie po dziesięciu minutach ogłoszonej przerwy?
I stosujecie element przemocy, ja się podporządkowuję, nie będę tutaj walczył,
Nie no,
To może odpowiedź na to
boks uprawiał. Chociaż
tutaj...
pytanie chociaż, no.
lubię boks oglądać, ale nie będę go stosował w praktyce. Proszę, szanuję pan funkcjonariuszy i gdyby mi przyszło do głowy tutaj stawiać opór siłą.
Ale... Czyli, panie, <clears throat> proszę świadka, odpowiedź na to pytanie po przerwie, tak?
Czyli wrócimy do,
Tak, tak.
wrócimy do pytania pana posła po przerwie. O godzinie czternastej pięć spotykamy się tutaj na sali i kontynuujemy, kontynuujemy.
Ale to już nie, nie do dziennikarzy proszę iść w takim razie.
Tylko bardzo proszę, ogłaszam dziesięć minut przerwy. Panie pośle, tylko bardzo proszę, żeby pan w, tej, w czasie tej przerwy
Nie nadwyrężał.
nie nadwyrężał głosu.